Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Mega Man jeden. Tak właściwie, kiedy nagrywałem jeszcze Zagrajmy w Mega Man jeden podczas walki właśnie z tym bossem, którego nazwałem wtedy bodajże Megaman Prim, mm, powiedziałem, że dam radę pokonać go przy użyciu ręcznej armatki i kiedy to zrobię, wstawię filmik pokazujący właśnie jak, <laughs> jak mi się to udało. I prawdę powiedziawszy, zupełnie o tym zapomniałem. Zapomniałem o tej mojej obietnicy dopiero niedawno. Nawet nie pamiętam dlaczego, obejrzałem jeszcze raz fil-, filmik z tej serii, akurat walkę z tym jednym bossem. I uznałem, że skoro już raz to powiedziałem, to wypadałoby ten filmik nakręcić. I proszę bardzo. I proszę bardzo, oto on. Wa- y, kolejna walka z Megamanem Prim. Nawet zdaje się, że użyłem tego samego save state'a, z którego korzystałem wcześniej przy nagrywaniu. Tego nie jestem pewien. Potrzebowałem kilku podejść, aby rozgryźć jego sposób atakowania i okazało się, że jest dużo prostszy niż sądziłem. Wystrzeliwuje on jeden pocisk, później jest dłuższa przerwa, wystrzeliwuje dwa pociski w krótkich odstępach czasu, później znowu dłuższa przerwa i jeden pocisk i cykl powtarza się od nowa. Właściwie ta dłuższa przerwa nie trwa wcale aż tak długo, ale zresztą sami widzicie. Wystarczy, że będziecie yy, robić to co ja. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli pokonać Megamana Prim przy użyciu ręcznej armatki, nie tracąc ani jednego piksela, piksela energii, i będzie wszystko w porządku. Oczywiście niby można jeszcze wystrzelić jakoś w międzyczasie, ale ja nie chciałem tego robić, ponieważ czasem Megaman Prim y, zmienia troszeczkę sposób atakowania, ja nie chciałem ryzykować, chciałem po prostu już się, się wkręcić w ten, y, w ten rytm. I naprawdę kiedy się wkręcicie w ten rytm, walka nie jest aż taka trudna. No, proszę bardzo. Jakoś udało mi się dotrzymać tej zapomnianej obietnicy, więc <laughs> to w zasadzie tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć!